Siemano wszystkim, z tej strony Konraduser i w tym filmie przedstawię wam wszystkie najważniejsze informacje dotyczące wyboru tabletu do gry osu. Zanim jednak zaczniemy, podzielę się z wami kawałkiem replaya z wczorajszej gry, gdzie udało mi się osiągnąć jeden z moich najlepszych wyników. Mapa, którą macie okazję oglądać, jest jednym z openingów Naruto i link do niej znajdzie się w opisie do filmu. Jest prosta, krótka i to idealna okazja, jeśli chcecie trochę podskoczyć w rankingu. Tymczasem pora powoli kończyć ten przydługi wstęp i przejść do sedna tego filmu. Mianowicie zwykle po kilku miesiącach gry duża część graczy zastanawia się nad tym, jak stać się coraz szybszym i robić coraz trudniejsze mapy, co prowadzi ich do zmiany sposobu gry i kupna nowego sprzętu. I w szczególności do osób zastanawiających się nad kupnem tabletu skierowany będzie ten poradnik. Najpierw wypadałoby przedstawić głównych producentów tabletów graficznych. Są to Wacom, Genius oraz groźno brzmiąca marka Huion. Wśród produktów marki Genius używanych przez graczy osu najwięcej osób używa tabletu EasyPen i czterysta pięć. Niestety niewiele wiem na temat tego tabletu, ani nie znam żadnego jego użytkownika. Na popularnych portalach aukcyjnych próżno szukać tego konkretnego modelu, a inne tablety Geniusa nie powalają swoją dość wygórowaną ceną. Ze względu na niewielką ilość osób używających tabletów tej firmy i ich cenę, nie mogę ich polecić. Przejdźmy zatem do marki Huion, której to tablet Huion H czterysta dwadzieścia jest oficjalnym tabletem gry osu. I na tym konkretnym modelu skupię się w tym filmie. Tablet H czterysta dwadzieścia posiada bateryjne piórko, co jest niewielkim minusem w porównaniu do tabletów marki Wacom, które będziemy omawiać następnie. Bateria A A A w piórku podobno wystarcza na około dwa miesiące używania, po czym należy ją wymienić. Tablet wykrywa dwa tysiące czterdzieści osiem poziomów nacisku, co jest przydatne przy rysowaniu i ma częstotliwość odświeżania równą dwustu hercom. Są to zdecydowanie plusy omawianego tabletu. Największym jego minusem jest bardzo niewielka powierzchnia robocza wielkości zaledwie sto dwa na pięćdziesiąt siedem milimetrów, więc jeśli chcecie grać na bardzo dużej powierzchni lub jeśli macie zamiar spędzania dużej ilości czasu w programach graficznych takich jak S A I i rysowania, może to nie być dla Was najlepszy wybór. Linki do specyfikacji technicznych omawianych urządzeń znajdują się w opisie tego filmu. Tablet H czterysta dwadzieścia można nabyć na stronie osu oraz używany od czasu do czasu na polskich portalach aukcyjnych lub ogłoszeń lokalnych. Obecnie sporą popularnością w naszym kraju cieszą się inne tablety marki Huion, które zapewne równie dobrze sprawdziłyby się w osu.
Zanim przejdziemy do Wacoma, poruszę jeszcze jedną sprawę dotyczącą tabletu H czterysta dwadzieścia, którą omal nie przeoczyłem. Na stronie sklepu Osu widzimy informację mówiącą, że jeśli kupicie tablet właśnie tam, jego piórko będzie specjalnie zaprogramowane tak, by w przypadku braku naciskania nim na tablet wyłączyło się po dwunastu minutach zamiast pięciu minut, jak ma to miejsce w zwykłym H czterysta dwadzieścia. Jest to według mnie duża wada, gdyż praktycznie każdy raz na jakiś czas gra mapy dłuższe niż pięć minut, a czasem dłuższe niż dwanaście. Jeśli w ciągu tego czasu ani razu nie stukniecie, możecie się w najgorszym przypadku pożegnać z combo albo skończy się to failem. Zastosowanie takiego rozwiązania jest całkiem logiczne i uzasadnione, gdyż pozwoli nam ono oszczędzić energię pozostałą w baterii, jeśli zostawimy rysik na bardzo długi czas bez jego wyłączania, jednakże w przypadku grania w osu może to być naprawdę bardzo duża wada. Ostatnim i niewątpliwie najlepszym z producentów jest Wacom. Jako jedyna marka ta posiada patent na bezbateryjne piórko, które energię do działania pobiera za pomocą indukcji elektromagnetycznej z tabletu. Produkty marki Wacom dzielą się na kilka rodzin. Są to seria Bamboo, seria Intuos będąca swoistym następcą Bamboo oraz seria tabletów wyposażonych w ekran L C D wycelowana w bogatych grafików. Tablety marki Wacom różnią się między sobą wysokością, przy której tablet wykrywa piórko, ilością dodatkowych programowalnych przycisków oraz typem piórka i wyglądem zewnętrznym. Praktycznie wszystkie modele omawianej firmy idealnie nadają się zarówno do rysowania, jak i grania w osu. Największym wymogiem, który decyduje, czy tablet będzie dobry do gry, jest możliwość zmapowania ekranu do dowolnej przestrzeni na tablecie. I wszystkie tablety Wacoma, z jakimi się spotkacie, taką możliwość oferują. Wcześniej wspomniałem o tym, że do osu nadają się praktycznie wszystkie tablety tej marki. Jest to bardzo ważna uwaga, gdyż najnowszy tablet serii Intuos C T H czterysta dziewięćdziesiąt i modele bliźniacze sprawiają duże problemy ze względu na opóźnienie towarzyszące ruchowi kursora, kiedy trzymamy piórko nad powierzchnią tabletu. Opóźnienie to może wynosić do pięćdziesięciu milisekund i zależnie od tego, czy mamy zamiar grać rysując piórkiem po powierzchni, czy też wymachując nim nad powierzchnią, może to dla nas być problem. Sam posiadałem tablet C T H czterysta dziewięćdziesiąt w przyszło-, w przeszłości, jednak wymieniłem się ze znajomym grafikiem za jego Intuosa C T H czterysta osiemdziesiąt, który jest używany przez większość graczy. Więc który tablet wybrać? W skrócie, C T H czterysta osiemdziesiąt to najlepszy wybór. Posiada najwygodniejsze piórko z ogólnodostępnych Wacomów, nie wliczam modeli Pro i Cintiqu. I właśnie to było powodem mojej wymiany, gdyż piórko w tablecie C T L czterysta dziewięćdziesiąt jest tragiczne. Oprócz tego C T H czterysta osiemdziesiąt wykrywa piórko z ponad dwukrotnie większej odległości niż model czterysta dziewięćdziesiąt. W moim przypadku jest to około osiemnaście milimetrów, natomiast model czterysta dziewięćdziesiąt nie widział piórka, jeśli było dalej niż osiem milimetrów od jego powierzchni.
Ponadto jakość wykonania C T H czterysta osiemdziesiąt jest dużo lepsza niż najnowszego modelu, który pod tym względem to ogromny krok w tył. Niestety C T H czterysta osiemdziesiąt nie jest już produkowany, więc jeśli potencjalnemu nabywcy zależy na nowym tablecie, myślę, że najlepszym wyborem będzie C T L czterysta siedemdziesiąt jeden, czyli One by Wacom, używany przez dużą część społeczności i dostępny w bardzo przystępnej cenie, około dwieście złotych nowy. Oprócz braku programowalnych przycisków, które i tak większości graczy się nie przydadzą, i mniej wygodnego piórka, nie ustępuje on Intuosowi C T H czterysta osiemdziesiąt zupełnie niczym. Podsumowując, jedyna marka tabletów, jaką mogę polecić, to Wacom. Zarówno w osu, jak i programach graficznych tablety tej firmy sprawdzają się świetnie. Są bardzo mało awaryjne i wystarczy, że będziecie się trzymać od modeli czterysta dziewięćdziesiąt z daleka i będziecie zadowoleni. Na koniec dwie cenne uwagi. W nazwie modelu tabletu C T H znaczy, że jest to wersja wyposażona w touchpad, więc oprócz rysika tablet można także obsługiwać palcem. Nie jest to dokładne ani wygodne. Natomiast wersje C T L nie posiadają tych funkcjonalności. I po drugie, gdy już dokonacie kupna ukochanego Wacoma, warto zaopatrzyć się w pozbawiony input lagu sterownik sześć trzy dziewięć W pięć, link w opisie. Zapewni Wam on najdokładniejszy ruch kursora wewnątrz gry. Nie zapomnijcie też o raw inpucie. Z mojej strony to wszystko. Temat jest obszerny, więc nie udało mi się wszystkiego omówić. Czekam na Wasze komentarze i pytania. Trzymajcie się.